Greg, wszystko gotowe? Jak tam wszystko gotowe? Jak dźwięk? Jak dźwięk? Szał?
Na Lubelszczyźnie po wypadkowej utrudnienia na drodze wojewódzkiej numer osiemset trzydzieści pięć przy wyjeździe z Lublina na południe. W Mędowie samochód osobowy wpadł do rowu.
Kamil, jak jest?
Jest dobrze. Już jesteśmy na ukończeniu. Zaraz wrócę.
Montażownia to jest pierwszy moment, kiedy twórcy filmu wiedzą, czy ten film jest, czy go nie ma. Bo wcześniej no to jest scenariusz, jest coś napisane, okej, wszyscy czytają, sobie coś wyobrażają, aktorzy to grają, oni to kręcą, ale, nie, ale to nie wiadomo, czy to się łączy, czy, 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 to, czy, czy to jest jakaś spójna całość.
Dobra, dobra, to ja tylko ściągnę te tarcze.
Tak się rodzi gwiazda. <laughs>
My nie jesteśmy parą z, z Gregiem, <laughs> tak jak, ja nie, ale tak. <laughs> A, a poznaliśmy się poprzez pracę, to znaczy, to znaczy Greg realizował, reżyserował trzy odcinki na dobre i na złe. Wcześniej widział film Barbórka i poprosił produkcję, że on bardzo by chciał montować te swoje odcinki z takim montażystą, co się nazywa Starzyński, a produkcja na to, no to się świetnie składa, bo on z nami od dziesięciu lat pracuje. Ale w ogóle często wam się zdarza na, chodzić na polskie, na polskie filmy?
Normalnie, że... Znaczy... Karola to tak. Znaczy nie, ja w sumie się interesuję trochę filmem, ale ja może trochę nie doceniam polskiego kina, mało w sumie rzeczy yy, polskich oglądam. I może to jest błąd właśnie.
Mógłbyś jeszcze raz pokazać do kamery <laughs> na zbliżeniu?
Jest super fajnie. Jest piękna pogoda. Słońce wali naprawdę bardzo mocno. Tutaj na szczęście mamy takie super przyciemniane szyby. Dzisiaj jest słabo. Dzisiaj jest dzień kryzysu.
Powiedz, o której wstaliśmy.
Jakoś e, przed szóstą chyba. Chłopaki Agnieszkę tutaj oblokują. Czarka, widziałeś pielęgniarka to córka kierownika planu. Fajna.
Już nic nie musisz mówić.
Kurczę, naprawdę świetny obiektyw ma ta Leica. To wszystko jest ostre. I to światło, nawet jak pod światło, nie, nie, nie rozmywa tak po obiektywie.
Siedzimy sobie tutaj w Grójcu, nie wiem, piętnastotysięczne miasto i wy jako twórcy macie takie poczucie, że nie wiem, warto, trzeba jechać do takich ludzi i to im pokazywać swoje rzeczy?
No absolutnie.
Jakby taki elementarny, no to trzeba coś
No po to robimy filmy, żeby, <laughs> żeby pokazywać, a jeszcze, a jeszcze, a, a jeszcze jest, jest lepiej, jeśli właśnie możemy te uczestniczyć i, i, i usłyszeć właśnie e, jak, jak jest odbiór, no bo, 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 bo ja, ja sobie nie wyobrażam inaczej, no, bo, bo, bo film to jest też trochę jak taka rozmowa, prawda?
konfrontować z każdą publicznością, tak? Mhm.
Że, że, że e, tutaj coś, co, co, coś mówię, coś, jakieś pytania tutaj e, wymyślam, są, są w tym filmie i jestem ciekaw bardzo, jak, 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 jaki feedback.
Publiczność.
Ja staram się robić kino interaktywne. <laughs> Interaktywne w sensie takim, że, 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 że wciąga widza i, i wywołuje emocje i wywołuje myślenie też, i wywołuje interpretację.
Mhm. Wywołuje emocje.
I, i, a jak się dwie interpretacje spotkają, wywołuje czasem spór nawet, albo rozmowę w każdym raz, razie i w tym widzę sens w ogóle robienia takich filmów.
Mhm. Jest pan zadowolony z tego filmu?
Jestem. Na, na pierwszym planie, tak, a.
Chcesz ze mną?
Publiczność festiwalowa jest bardzo specyficzną publicznością. To są najczęściej kinomani, którzy oglądają dużo, dużo filmów i, i mają dużo porównań różnych, e, odniesień i, i jak mają trochę inny punkt wyjścia. E, myślę, ludzie, do których tutaj docieramy, to są ludzie, którzy e, oglądają film pewnie w telewizji e, najczęściej. W, w, do kina chodzą pewnie, podejrzewam, że rzadziej. Rzadziej mają okazję w ogóle. W związku z tym mają inny punkt odniesienia. Ich punktem odniesienia jest życie.
Kamil, to powiedz teraz, co ci się śniło.
<laughs> O Jezu, teraz?
No.
Póki jest światło.
Nie no, po prostu śniło mi się, że byłem na targu pewnego pięknego dnia, ale nie mogłem zrobić zakupów, nie mogłem kupić tego, co chciałem, ponieważ niestety musiałem ciągnąć za sobą wszystkie nasze case'y.
Ty, Greg, był, widziałeś... Trz... Nie, byłeś w trzech miejscowościach, tak? Czy więcej? Czy, czy, czy w siedmiu?
W miejscowościach teraz.
Cztery. To w ramach Polski Światłoczułej, tak, bo ja, bo ja nie liczyłem, zgo- nie, cztery miejscowości, cztery miejscowości, więc e, pięć miejscowości, proszę bardzo.
Nie, cztery to były. To były, to były cztery miejscowości. To było pięć, przepraszam.
Czuję się zagubiony w czasoprzestrzeni lekko. Czuję się jak gwiazda rocka. Jestem w trasie.
Tak, Supraśl, Kętrzyn, Wałcz, Gryfino, Szczecin, Ostrów Wielkopolski, e, dalej był Nowy Wiśnicz, e, Sanok, Uherce, Krasnystaw i teraz jedziemy do Grójca.
Gdzie było najlepsze jedzenie?
W Supraślu zdecydowanie.
Spanie?
Spanie, o to chyba w Szczecinie.
Dziewczyny?
<laughs>
Ola, ile mamy czasu do projekcji?
Za mało.
Za mało. Godziny dwadzieścia.
No dobrze, to to uparte jest, to nie pogadasz.
Nie ja montuję, tylko montuje montażysta. I montażysta też e, ma propozycje. E, zresztą to jest obok scenarzysty i operatora to jest najważniejszy człowiek.
Też często jak montujemy, to Greg ukuł takie sformułowanie ciut. Ciut. No więc ciuty, jak, jak po, wielkiej, po, po wielu tam analizach doszliśmy, że ciut to są dwie ramki. E, każda sekunda składa się z dwudziestu pięciu klatek, tak, film, filmowych, no więc te, te, dwie, te, te, te dwie klatki to jest, to jest jeden ciut. Więc e, ten film właśnie montowaliśmy na ciutach. Więc oglądamy jakąś scenę i sobie tak mówimy, no to dobrze, no to teraz może dwa ciuty w prawo, czyli tam dwa, o dwa ciuty wydłużamy dane ujęcie, tam spojrzenie, żeby może mrugnął albo ta właśnie ta brew yy, zadrżała w prawo, a może w lewo, yy, bo, bo gdzieś, bo gdzieś yy, akurat w przypadku takiego filmu to, to naprawdę ma znaczenie. To jest, to jest, to jest magia, to jest magia kina, haha. Tak jest wytarty taki, taki tekst, no ale to, to, to jest niesamowite, że, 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 że gdzie nie mam takich doświadczeń, bo nie mam takich, takich wielu doświadczeń w kontaktach z, z widzami, bo, bo, bo jednak, no co, no wykonuję ten zawód, jaki wykonuję, tak? I spotykam się z ludźmi z branży, ale to jest, ale to jest jednak wszystko e, poza, poza, poza fleszem, e, poza takimi oficjałkami, więc e,
Myślę, że to było fajne, że mówiliśmy o montażu wczoraj dosyć dużo.
tak, że mówiliśmy o montażu, że, chcieli, że ludzie chcieli słuchać, co to jest montaż, że, że się interesowali, zadawali bardzo fajne pytania i że to nie było, że ja nie, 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 ja nie czułem czegoś takiego, że, że to jest, że jest coś na siłę, że oni tam siedzą na siłę, że są za karę i, i że no ja coś mówię, a oni no tak, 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 mógłby już skończyć, tak, bo chcemy iść do domu. Absolutnie tego nie czułem. Czułem, że, że, że się naprawdę zaciekawili.
Niesamowite jest to nasze tempo przemieszczania się i Polska jest piękna.